Witajcie w czytaniach na listopad. Chcę od razu podziękować wszystkim za to, że oglądają, zostawiają fajne komentarze, polubienia, subskrypcje. Naprawdę z całego serca dziękuję. Przygotowałam 4 talie, 3 talie tarota, jest jedna talia wyroczni. Chcę jeszcze powiedzieć, że w najbliższym czasie, w listopadzie, w Londynie odbędzie się kurs planu duszy. Szczegóły widzicie na ekranie. I jeszcze są miejsca, można się zapisać, jeżeli ktoś tutaj mieszka akurat w Anglii. I nie tylko, właściwie każdy może tu przylecieć. Także zapraszam. Kurs w Bydgoszczy już się odbył, także mamy nowych praktyków planu duszy, z czego jestem bardzo zadowolona i gratuluję wszystkim, którzy ukończyli ten kurs. Nie będę tego przedłużać, tego wstępu. Chcę tylko powiedzieć, że wchodzimy w czas Skorpiona, dlatego zaczynamy czytania od znaku Skorpiona teraz. Zapraszam do kolejnych znaków, oczywiście po tym krótkim wstępie. Witam Bliźnięta w czytaniu na listopad 2019. Na początek będzie jedna karta z kabalistycznego tarota, która powie nam o energii głównej, na czym się skupić w listopadzie, co jest ważne dla bliźniąt. O, księżyc. No cóż, księżyc, taka iluzja, rozmarzenie, karta ryb. Coś, co daje nam złudzenia, jakieś takie nie do końca jasne sytuacje. Mogą to być takie rzeczy w rodzinie, mogą być w pracy, w relacjach międzyludzkich. Sami też możecie poczuć się tacy troszeczkę zakręceni, tak powiem. Nie do końca rozumiejący, w którą stronę iść, w którą nie iść. To jest takie bycie w ciemnościach przy świetle księżyca. Litera hebrajska Kof mówi o tyle głowy, o tym, co czujemy gdzieś tam z tyłu głowy. Mamy wrażenie, że to jest jakiś sekret, może jakaś iluzja. Albo też mamy takie poczucie, że możemy coś stworzyć artystycznie na przykład, jakąś inspirację tutaj możemy poczuć, bo ta energia też wiąże się bardzo z kobiecością, z tymi wszystkimi miesięcznymi górkami, dołkami, które kobiety przeżywają, tak? To jest też połączenie z przypływami, odpływami, z wodą generalnie, więc mamy tutaj taką silną energię wodną.
uczuciową, melancholię też może, <clears throat> związaną z ciemną właściwie aurą, która odnajduje nas w listopadzie. Tak powiem. Zobaczmy, co jeszcze wokoło tej energii się pokaże. Będzie 8 kart. <clears throat> Zobaczymy, co odchodzi, co przychodzi i co jest wokół w takich ważniejszych miejscach, typu kariera, praca, związki i pieniądze. No dobrze, to patrzmy, co odchodzi, co przychodzi. Tutaj zobaczymy karierę, czyli jaka kreatywność tutaj się pokazuje, co tutaj jest na rzeczy, praca, woda, czyli relacje. I tutaj mamy ziemię, fizyczność, pieniądze też. Co w podświadomości albo nadzieje, obawy. I tutaj co się objawi, wynik, takie podsumowanie. W tle 10 buław. Jak widać, jest to przeciążenie, natłok obowiązków. Właściwie <clears throat> nie da się już dołożyć niczego tutaj do tej wiązki, ponieważ ten człowiek nie wejdzie wtedy na górę i podda się, więc tutaj to już jest jakiś etap dobiegający końca tego przeciążenia, jakiś moment, w którym trzeba będzie zacząć od początku, jakieś wspinanie się. Może to być zakończenie pracy, bo tutaj jest ogień. Może to być zakończenie jakiegoś romansu, bo to są właśnie buławy, czyli bardzo seksualna energia. Wszystko zależy od tego, jaką macie sytuację. Zobaczmy, co odchodzi. Odchodzi bieda. No i to są świetne wiadomości, bo jak bieda odchodzi, to znaczy, że nadchodzi okres prosperity, czyli przyciągania do siebie majątku. Lub nadchodzi okres taki oziębienia w emocjach czy w uczuciach. Czy może to też być jakiś problem zdrowotny, który może odchodzić, tak? Bo to jest, też łączy się z ciałem fizycznym, bo to są monety, tak? Czyli ziemia, finanse. To wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała cała reszta kart, żeby dokładnie jeszcze się odnieść do tej biedy, tak? Czy to jest może poszukiwanie ciepłego domu, tak? Czy schronienia. Być może było tak, że szukaliście nowego miejsca, żeby zamieszkać, albo jakiegoś innego mieszkania, domu, przeprowadzka i być może już znaleźliście, stąd ta energia wycofuje się teraz. No i przychodzi okres, podejrzewam, lepszy, ale zobaczmy, co to za okres nadchodzi.
Siedmiu kielichów, czyli 7 kielichów to jest energia uczuć, wyboru też, dążenia do zwycięstwa, wybrania jakiegoś aspektu, czyli jakiejś rzeczy, która jest dookoła Was. Czy wybierzecie związek i będziecie angażować całą swoją energię w związek, czy pójdziecie się uczyć, czy macie na przykład jakąś pasję pisania, czy chcecie podróżować. To jest po prostu ilość wyborów, która jest przed nami i trzeba tego wyboru dokonać. Tutaj łączy się to z tą energią księżyca, bo to też jest woda. I tutaj może być wzburzenie na ten temat, czyli takie wzburzenie, że mam tyle rzeczy, które mogę wybrać, albo właściwie jest to taka ilość rzeczy, która mnie oszałamia i ja tak naprawdę nie wiem, co jest dla mnie dobre, bo jak księżyc jest w głównej energii, to może być takie właśnie nie do końca zrozumienie, która rzecz jest dla mnie w tym momencie najważniejsza. To może być tutaj potrzeba takiego szukania w swoim wnętrzu, czyli intuicja na temat tego, co na ten moment muszę wybrać, czy chcę wybrać, czy nową pracę, czy nową szkołę, czy nowego partnera, tak? I na czym się tutaj skupić. Nie do końca to może być jasne. Jeszcze później dociągnę kartę, bo to jest taka karta siódemek. Siódemki bardzo często mówią o dążeniu do wzrostu, do zwycięstwa, ale też mówią o takim braku formy. Tu właściwie nie wiadomo, o co chodzi. Razem z tym księżycem to tak jest albo w prawo, albo w lewo, albo może jeszcze w dół, albo w górę, więc kierunek jest nieznany, tak? Zobaczmy, co w karierze. W karierze jest jakieś spełnienie. Przynajmniej dla niektórych osób jest to czucie się jak w domu, bycie zadowolonym, szczęśliwym, z miłą chęcią chodzicie pewnie do tej pracy. Dla innych to może być zakończenie etapu, bo tutaj jest dziesiątka, więc jeśli mamy dziesiątki i tu też jest dziesiątka, to może być zakończenie jakiejś pracy albo jakiegoś projektu w pracy z sukcesem, tak? Może to się zakończyć dobrze, ponieważ jest to właściwie full wypas, wszystko mamy. Mamy 10 kielichów, od jedynki zaczęliśmy i dobrnęliśmy do jakiegoś zakończenia. Lub radości, cieszenia się, dzielenia się też tą swoją karierą z innymi, czy swoimi talentami. I bycie po prostu zadowolonym, bo nie zawsze jest tak, że mamy kłopot z pracą. Są ludzie, którzy czują się spełnieni w tym, co robią, więc być może właśnie dla niektórych bliźniąt to jest tak. Zobaczmy, co w pracy, w umyśle też. I tutaj mamy 9 buław, czyli Jest to takie właściwie niestrudzenie, niestrudzona walka, czyli czuję się właściwie średnio. Cały czas muszę robić coś, czego właściwie może nie chcę. Czy myśleć o czymś, że potrzebuję coś zmienić, albo potrzebuję jeszcze dokończyć jakieś zadanie. I w związku z tym nie poddaję się tutaj. To jest niepoddawanie się presji też, niepoddawanie się okolicznościom, które są wokół was. Tutaj mówię o tej pozycji, że to jest pozycja pracy, bo rozdzielam karierę od pracy, bo kariera to ludzie mają często hobby i zajmują się czymś, co lubią, tak? Więc tutaj wygląda, że ktoś może lubić to, co robi jako swoją karierę, może dodatkową. Natomiast tutaj gdzieś jeszcze oprócz tego w pracy, może w codzienności takiej, jest jakiś tutaj moment takiego poczucia, że jeszcze to i jeszcze tamto i dużo tego jest i tutaj jest taka informacja, że za chwilę to się skończy, bo atmosfera jest, że więcej się nie da i tutaj też długo nie można wytrwać w takim opieraniu się okolicznościom, bo to jest takie stresujące i generalnie buławy to może być stres duży. Więc być może przed zakończeniem czegoś, czy przed jakąś zmianą odczuwacie jakiś stres, ale tutaj nie trzeba się poddawać, ponieważ przychodzi później moment zakończenia i można zacząć właściwie robić coś nowego. Fakt, że sam moment podjęcia decyzji może być bardzo stresujący właśnie, tak jak tutaj w odniesieniu do tej siódemki. Bo tutaj trzeba jakąś decyzję właściwie podjąć, jakąś formę nadać temu, co chcemy robić, więc no co ja chcę? I stresuje mnie to, bo tutaj jeszcze jest to zamglenie tego księżyca. Może jest jakaś informacja, której nie widzicie albo nie wiecie o czymś. Więc tutaj też to jest właśnie, jak się w czytaniu pokazuje księżyc, to dla mnie zazwyczaj mówi to o jakimś takim zmieszaniu i ciemnościach. <laughs> Braku wizji czasem. Natomiast jeżeli chodzi o związki, to tutaj coś nowego się kroi, bo jest as mieczy. As mieczy to jest karta, która właściwie jest darem, możliwością rozpoczęcia od początku, więc są tutaj dwie dziesiątki. Dziesiątka w tle jest dziesiątka buław, ta atmosfera. Tutaj dziesiątka kielichów. No i mamy tego asa w relacji, więc być może dla niektórych zakończy się jakaś relacja i rozpoczniecie coś nowego, coś innego, ale niekoniecznie będzie to Niekoniecznie będzie to jakaś miłość wielka, ponieważ tutaj mamy miecz, nie mamy kielicha, a miecze to są myśli. Więc możecie myśleć, że jesteście zakochani, a niekoniecznie czuć się zakochani dla tych, którzy tak mają. Dla innych w relacjach to będzie obnażenie być może jakiejś prawdy, czy jakaś zmiana w związku, powiedzenie sobie różnych rzeczy i przebłysk, taka myśl, która rozjaśni tutaj ten mrok tego księżyca, bo ten księżyc może właśnie dotyczyć relacji. I tutaj as to jest jasność umysłu. To przychodzi z Keter, z tej najwyższej tutaj półki, a tutaj księżyc ma ścieżkę między Necach a Malkut. Czyli tutaj jest brak jasności, a tutaj nagle pokazuje się ciach i robi się jasność. Więc może to być informacja też na temat waszego związku z najbliższą osobą, lub może to być jakaś myśl wasza na wasz własny temat, relacja ja-ja, co ja, jakiś przebłysk właśnie na temat tego wyboru i tego, że jestem tutaj właściwie cały czas w jakimś napięciu w tej mojej pracy, czy moje myśli są takie napięte. Być może trzeba tu by było coś zrobić, po co walczę i dlaczego walczę, w jakim imieniu, w czyim imieniu, w swoim? Zobaczmy, co jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o finanse. To tak jak tutaj mówi ta karta pięciu monet, że odchodzi ta bieda, tak tutaj przychodzi zwycięstwo, przychodzi równowaga. Mamy z piątki do szóstki, z tym, że tutaj jest, jak widzicie, zima, a tutaj są buławy, czyli ogień i takie ciepło. Zaczyna się jakiś okres równowagi, takiego wyjścia z tego zimna, czyli braku być może finansów, czy potrzeby liczenia się z każdym groszem. I przychodzi moment właśnie takiego zadowolenia, poczucia się spełnionym też. No i można się trochę dzielić z ludźmi, właściwie robić jakieś może party, czy jakąś imprezę. Będą, tutaj Halloween będzie niedługo, w przyszłym tygodniu. Potem będą w listopadzie Andrzejki i tak dalej, więc jest ciemno, być może potrzeba tego ognia, potrzeba może zrobić jakieś party, żeby tutaj poczuć się fajnie i szczęśliwie, bo w momencie, w którym wchodzimy w takie wyższe wibracje, czyli pozytywne myślenie, to też przepędzamy jak gdyby w ten sposób tą biedę. Bo nakręcamy się pozytywnie i zaczynamy widzieć różne możliwości w tym, co przychodzi. Możliwości w tym, że też nie trzeba cały czas walczyć i się stresować. Co ciekawe, tutaj mamy te dwie karty buław, tak? Bardzo tak ogniście na dole tego czytania.
Tutaj jest mniej ogniście, ale zobaczmy, co macie jeszcze nadzieję, obawy albo to, co w podświadomości. To jest takie wewnętrzne skupienie, bo mamy kartę pustelnika. Pustelnik to jest osoba bardzo mądra. Tutaj jest pokazana jako kobieta młoda, siedząca przy ogniu, który ogrzewa, daje schronienie i właściwie sami możemy sobie taką mądrość dać. Możemy poszukać w sobie tej siły i mocy, bo potrzeba zobaczyć siebie jako bohatera, jako osobę, która idzie po swoje, nie zatapia się w iluzje, w jakieś sekrety, w jakieś takie ciemne rzeczy, które nie do końca dobrze nakręcają nas, tylko kieruje się w stronę światła i tego wewnętrznego światła. Nawet jeśli na zewnątrz jest ciemno, to warto sobie zrobić taki czas dla siebie, pomedytować, zapalić sobie świeczkę, pójść być może poćwiczyć coś, bo to jest też karta panny. A panna to taki znak systematyczny. Być może warto systematycznie ćwiczyć albo medytować, albo właśnie popracować nad sobą, żeby pozbyć się tej iluzji i żeby potrafić tutaj dokonać prawidłowego wyboru, tak? Żeby ten wybór był tym, który zaprowadzi Was do sukcesu, do zmiany może kariery, do... Też medytacje mogą pomóc Wam pozbyć się tego stresu, skupić się na oddychaniu. I macie tutaj tą mądrość w tej podświadomości i możecie się zwrócić do swojego przewodnika, do aniołów, jak w zależności kto w co wierzy, tak? Bo to każdy wierzy w co innego, tak się okazuje. Jedni w anioły, inni w Boga, a jeszcze inni w źródło, w wszechświat i tak dalej. Więc ja tutaj nie narzucam nikomu niczego, ja tylko coś tam podpowiadam, że warto tutaj zagłębić się w to światło, żeby rozproszyć ten mrok tego księżyca, bo księżyc nie daje światła. I ciepła też nie. Jest to woda, tak? Woda może być zimna, może być ciepła, ale no, generalnie jak popatrzymy, ryby nie pływają w jakiejś takiej strasznie ciepłej wodzie. Owszem, może w tropikach, natomiast u nas w Bałtyku raczej zawsze ta woda jest chłodna. Więc trzeba tutaj dodać sobie tego ciepła samemu. Otulić się, popatrzeć sobie w oczy, powiedzieć, że kocham cię rano, żeby nakręcić się pozytywnie, dodać sobie tej energii, pozbyć się tego stresu tutaj z tych 9 buław. Zobaczmy, jaki wynik. No jest as buław, tak jak tutaj kończy się i w atmosferze jest to przeciążenie i tu ta walka później w myślach też i w pracy być może jakieś takie obarczenie stresową sytuacją. Tak, jeśli chodzi o wynik, to mowa jest o tym, że możecie zacząć coś od początku, czyli zakończyć może jakąś pracę, którą robiliście do tej pory, być może poszukać czegoś nowego. Jest tu inspiracja, bo jak patrzymy na tą kartę, to widzimy dużą inspirację. Może warto zrobić sobie jakiś plan, w zależności od tego, jaki macie talent. Być może wasza kariera powinna dotyczyć czegoś innego niż to, co w tej chwili robicie. Być może czujecie w sobie jakiś zew, który was woła, że będę malować, czy będę pisać książkę. Możecie pracować w jakiejś pracy, a jednocześnie właściwie mieć jakieś swoje hobby, czy wybrać coś dodatkowego, bo jest teraz taki czas, że możemy właściwie zamiast wychodzić na dwór, pracować w ogrodzie czy spacerować, możemy ten czas poświęcić na rozwój osobisty, tak? I zacząć na przykład myśleć, czy kreować sobie w życiu coś nowego. Tak jak wcześniej mówiłam w którymś z czytań, chyba w tym właśnie na Nów Księżyca, wybierzmy jakąś kanwę, tak? Tutaj wybór. Wybierzmy jakąś kanwę, na której chcemy malować i zobaczmy, gdzie jesteśmy w tej chwili. Określamy swoją pozycję. Bierzemy do ręki rozmiar jakiegoś obrazu, tak? Czyli wybieramy sobie z tych 7 na przykład propozycji jedną. No i zaczynamy malować, tak? Czyli wybieramy farby, kolory, czy to będą ciemne, czy jasne, czy będą to pastele, czy farby wodne, tak? Widzicie, wyborów jest mnóstwo. Ja tutaj przekazuję informacje na zasadzie takiego porównania do malowania, tak? Bo każdy z nas w życiu maluje też każdego dnia swoją przyszłość. Bo żyjemy tylko w teraźniejszości. To, co było, to już było, tego nie zmienimy. A to, co przychodzi, to zawsze możemy sobie to zrobić, zwizualizować w danym momencie, czyli teraz. Usiąść, zatopić się w swój ogień tutaj i sobie zrobić wizję na przyszłość. I wybrać. Wtedy ta iluzja odejdzie, tak? I intuicja, połączycie się z tą kobiecą intuicją, czy z męską intuicją, w zależności kto słucha. Jeszcze chciałam tutaj zobaczyć te 7 kielichów, co tutaj. I zobaczę jeszcze asa. Mam taką potrzebę.
Ok. Zobaczmy tego asa. Zobaczmy. Co tutaj się zaczyna? W tle niestety dziewiątka. Dziewiątka mieczy. Czemu mówię niestety? Ponieważ dziewiątka mieczy to jest nadmiar myśli, to jest takie pokonanie siebie własnym umysłem, to jest znokautowanie siebie nadmiarem właśnie stresu i myśli. Macie tutaj w atmosferze tak. Więc w atmosferze dookoła was jest jakaś sytuacja, albo sami się czujecie jacyś sfrustrowani, zestresowani i sobie jeszcze dodajecie do tego więcej poprzez myśli. Stąd tutaj ta mądrość pustelnika. To jest karta wielkich arkan, tak samo jak księżyc. I potrzeba jest tutaj wyciszyć się, wyciszyć przede wszystkim umysł, skupić się na oddechu. Oddech jest najważniejszą rzeczą w życiu człowieka. O, tutaj mamy szansę na zwycięstwo. Mamy, po raz kolejny jest karta sześciu buław, która mówi o zwycięstwie, czyli macie szansę zobaczyć właśnie w związkach międzyludzkich możliwość takiego połączenia się z nimi, uznania w swoim własnym środowisku czy w rodzinie. Możecie zostać tacy rozpoznani, że robicie coś fajnie, że robicie coś dla siebie, że potraficie wskazać jakąś nową myśl czy drogę dla związku, czy dla przyjaciół, czy w ogóle dla osób, które są w waszym otoczeniu. Więc bardzo fajna myśl tutaj przewodnia gdzieś, która wtedy przegania te takie tutaj tajemnice, czy jakieś nie do końca jasne sytuacje. A co do wyboru? No tak, boicie się wybrać lub myślicie, że jak wybierzecie, to wybierzecie nie to, co trzeba. Bo tutaj jest piątka kielichów. Skupienie na tym, co było, czyli to co mówiłam wcześniej. Taka chęć wybrania na podstawie tego, co kiedyś przeżyliście, co wcale czasem nie prowadzi do dobrego wyboru, ponieważ skupianie się na tym, co się rozlało i czego nie ma, przynosi więcej tego właśnie, rozlania, tego, że tego nie ma. Im więcej się skupiacie na braku, tym większy brak przychodzi. I wtedy tutaj wciąż jest aktywna ta bieda, ta karta pięciu monet. Natomiast tutaj stoją dwa kielichy, czyli można wybrać miłość, można wybrać partnerstwo, tylko nie patrzcie na poprzednie doświadczenia, tylko raczej zwróćcie się w stronę swojej intuicji, tak jak powiedziałam, tego, co czujecie i to was dobrze zaprowadzi. Także no, bardzo optymistyczne czytanie, pomimo tego, że jest dużo kart, które są takie no, trudne, bo 9 mieczy tutaj, czy 10 buław w tle i tutaj dziewiątka, takie obijanie się, no nie są to jakieś super ekstra karty, natomiast można z tego wyciągnąć pewne wnioski i zobaczyć, że przychodzi początek, że możemy coś zacząć.
Że możemy właśnie tą intuicję tutaj uruchomić z tym księżycem, tak? Rozwiać te wątpliwości i nie skupiać się na przeszłości, tylko teraz usiąść, bo przeszłość już była, już się z tym nic nie zrobi. Obojętnie jak bardzo byście chcieli coś tam zmieszać, to i tak będzie taka sama. To jest tylko kwestia widzenia tej przeszłości, czy powracania do niej cały czas. No lepiej nie. Może uczyć się na błędach wypada, czyli wybrać ponownie, ale w sposób mądry, tak? Tak jak mówi to pustelnik. Zobaczymy teraz jedną kartę wyroczni. Wisdom Oracle, czyli karta mądrej przepowiedni. <laughs> Też tak można ją nazwać. Podchodzenie do takiej krawędzi, tak? Czyli jesteście na krawędzi, to tak jak pokazują te dziesiątki czy te 9 buław, to jest taka krawędź, gdzie możemy skoczyć w dół, coś zacząć od początku. Możemy się wycofać, bo księżyc tutaj też może mówić o tym, że można się wycofać, płynąć w różnych kierunkach, zostać właściwie na rozdrożu i nie wiedzieć, co dalej. Ale zobaczmy, co jeszcze autorka tutaj powiedziała o tym. Tutaj chodzi o odwagę i wzięcie właściwie odpowiedzialności za siebie w swoje ręce. To jest potrzeba pokonania strachu i zaakceptowania ryzyka. To jest właśnie to ryzyko wyboru, tutaj 7 kielichów. Co wybrać, tak? Coś, co da wam coś nowego, nowy start wybrać. I teraz tak, jesteście, właściwie stoicie tutaj przed niewiadomym i właściwie macie do wyboru kilka opcji, natomiast jeśli nie wybierzecie żadnej opcji, to właściwie nie pokonacie swojego strachu, nie pójdziecie do przodu, nie będziecie się rozwijać, tylko będziecie nadal tkwić w tej sytuacji, która jest. To wiadomo, że to jest okej, żeby bać się, bo strach wiadomo, wszyscy się boimy przed jakimiś sytuacjami, nowymi rzeczami, nowymi ludźmi czasami, nową pracą, bo to jest stres, nie wiemy, co nas czeka i to jest ten strach. Teraz jest ten czas, żeby podjąć to ryzyko, które jest takie nieskalkulowane, czyli po prostu pójść w jakąś stronę, dokonać tego wyboru. Jesteście gotowi do tego. Także odpuśćcie sobie ten strach, albo pomimo strachu ruszcie do przodu. To jest tak, że jak zaczyna się na przykład jeździć samochodem, Kiedy pierwszy raz wsiadamy za kółko, ci, którzy jeżdżą, to podejrzewam, że przypomną sobie tą sytuację. Kiedy mamy po prostu żołądek w gardle, bo nie wiemy do końca, jak to będzie, jak ten samochód będzie się zachowywał, nie czujemy tego tak jak doświadczony kierowca, tak? Więc boimy się tego, boimy się tych sytuacji, a pomimo tego ruszamy tym samochodem. Na początku z jakąś pomocą instruktora, a potem po prostu sami już, bo po iluś tam lekcjach to też nie jesteśmy wytrawnymi kierowcami, więc i tak idziemy do przodu. Więc tu chodzi o pokonanie tego strachu lub o podążanie w swoją stronę z towarzystwem tego strachu. Więc trzeba słuchać swojego serca, swojej duszy, a nie swojej głowy, bo ta głowa tutaj produkuje miliony scenariuszy, które mogą wprowadzać jeszcze więcej stresu i możecie widzieć siebie w biedzie zamiast w szacunku, w radości. Więc proponuję zobaczyć siebie w bogactwie, w szacunku, w radości, w dobrej pracy, w realizowaniu swoich marzeń, a nie odwrotnie. Więc zróbcie ten krok, dokonajcie tego wyboru. No i właściwie tyle. Życzę Wam bardzo udanego listopada. Życzę Wam, żebyście dokonali właściwego wyboru i połączyli się ze swoim mędrcem wewnętrznym. Bardzo Was pozdrawiam i dziękuję.